Cześć, to ja mówię wam pokażę, jak zainstalować The Homebrew Channel. Czekajcie. Czekaj. Więc najpierw, jak jesteś tutaj, przechodzisz do zakładki Wii Options i potem Wii Settings. Przechodzicie do drugiej zakładki. Włączamy internet. To nie działa, bo trzeba mieć Parental Controls i Console Information. I ten MAC adres jest nam bardzo przydatny, bo musimy go wpisać na stronie. Jak widzicie, MAC adres. Tutaj mamy LAN adaptera MAC adres. Więc teraz przechodzimy do komputera. Czekaj. Jak tutaj widzicie, jesteśmy w Google. Musimy mieć kartę SD, mikro. Ja. Pyk. Słyszycie, wykrył. Wchodzimy na stronę H T T na stronę pl is kropka H A K M I I M I I kropka K O M Enter i patrzcie, aha. Jeszcze tutaj podpiszemy, wiecie co? HTTPS. O. A, tutaj H33 jest. Nie wiedziałam, co się dzieje. Hack me. Oj, patrzcie. Jak widzicie, tutaj jest potrzebny ten MAC adres. I teraz wpisujemy ten o MAC adres.
B 3 4 0 i patrzcie, wpisaliśmy tutaj, włączamy to i klikamy Cat Blue Warrior, te drugie to o. O i mamy taki o letter bomb. Teraz go otworzymy. Nie otwiera się. Więc patrzcie. Zamykamy stronę. O. Niech się zainstaluje do końca. Jak widzicie. O, już się zainstalował. Jak widzicie, że mamy podłączoną kartę do komputera. Włączamy przycisk wypakuj do. Musimy wybrać kartę SD i klikamy OK. I już jest wszystko. Jak widzicie. Wyciągamy kartę i przechodzimy do konsoli. Jak widzicie, naciskamy oczywiście A. Jak widzicie, wkładamy kartę, na którą zapisaliśmy. Wkładamy. Wykryło. Zamykamy. Patrzcie. Teraz przechodzimy do zakładki mail. Widzicie, ile mam dzisiaj wiadomości. Kalendarz. O i patrzcie. I tutaj jest nasza poczta. Chyba mi się tak wydaje. Nie wiem, nie jest.
Tutaj może? Nie, bo tutaj są wszystkie. Więc zaraz się pokażę. Jak widzicie, czerwony list. Klikamy go. Teraz się wszystko przygotowywa, jak widzicie. O, w tym momencie teraz się instaluje. Troszeczkę długo trzeba poczekać. A wtedy się pokaże takie okienko, to wtedy naciśniemy 1. Jeszcze trochę. I zaraz będzie to okienko. O. O. No. Teraz naciskamy 1. Naciskamy A. Naciskamy znowu i znowu i znowu A. Jak tutaj widzicie, pokazało się takie okienko Homebrew Channel i możemy tam instalować aplikację. Pa!